Witam. I mamy zrzucika. Co to jest? Jakiś ósmaczek. Drobnica. O, jest drugi. Będzie do parki. No i mamy parkę w takim bądź razie. No dobra. Podnosimy. O, trochę obłocił. No, taki dość jeszcze fajny ten zrzucik. Damy tu drugi. Podnieśmy. Mhm. O, i tak wygląda nasza parka ósmaków. Proszę Państwa. Idziemy dalej. Pozdrawiam.